Horror o kazirodczej rodzinie. Dzisiaj przedstawię Ci film pod tytułem Hemoglobina z 1997. Fabuła wygląda mniej więcej tak, że na początku XVII wieku rodzina Van Damme przenosi się z Holandii na jedną z wysp amerykańskiego wybrzeża, aby tam bez żadnych przeszkód uskuteczniać swoje kazirodcze zapędy. Ponad 300 lat później młode małżeństwo John oraz Kathleen Strauss przybywają na wyspę w poszukiwaniu leku na tajemniczą chorobę krwi, na jaką cierpi John. I tak, przede wszystkim ten horror się strasznie długo rozwija. I sam John nie jest tutaj głównym bohaterem, ponieważ tak patrząc na ten film, głównych bohaterów mamy dwóch, czyli tego Johna, jak i też mamy tutaj Rutger Hauera, który gra tutaj lekarza chyba, albo był lekarzem, tak dziwnie jest to przedstawione i to jest wątek, który tak zbytnio nie wraca do filmu, ale to już szczegół. I cała fabuła skupia się na tej całej wyspie, na której jest ta jedna wielka tajemnica związana z kazirodztwem, które się wydarzyło te 300 lat temu i prawdopodobnie jest do dziś kontynuowane i tak dalej. Film praktycznie od samego początku, jeśli już znamy opis, to spoileruje nam cały film i różne wydarzenia, które się pojawiają, mają być takie zaskakujące dla widza, ale bardzo szybko się okazuje, że to nieprawda i jest to dosyć logiczne, co to jest i wygląda to też przede wszystkim przekomicznie momentami. Może w latach 90. budziło to grozę, ale jak się głębiej tak przeanalizuje ten horror i za pierwszym razem się go ogląda, to już praktycznie znasz chociaż części tej fabuły i przede wszystkim wiesz, co łączy Johna z tą wyspą kazirodczą i tak dalej. No ale zobaczmy sobie, jak się prezentuje, jak się reklamuje film na wersji na VHS. Na przodzie jest napisane, że jest to film twórców Obcego oraz Pamięci Absolutnej. Czy to prawda? Nawet nie wiem i boję się sprawdzać, ponieważ nie wierzę, że twórca Obcego bądź Pamięci Absolutnej mógł stworzyć film, który tak się dłużył, był strasznie, przede wszystkim nudny i niestraszny. Z tego co widzę, nigdzie więcej nie ma więcej jakichś informacji ciekawych na temat tego filmu. No ale tak. Tak się prezentuje przód tej kasety, tak się prezentuje grzbiet tej kasety, a tak się prezentuje tył kasety. I teraz zadajmy sobie pytanie, czy ten film jest faktycznie horrorem. Otóż według mnie jest on strasznie nudnym i strasznie dłużącym się, ale pod koniec posiada jakieś elementy horroru, ale takie typowe na miano lat 80., takie bardziej akcyjniako horrorów początkowych. Bardzo mi się to skojarzyło ze stylizacją pierwszego bądź drugiego Dyniomena przykładowo. Więc tak do końca ma jakieś elementy horroru, ale jeśli szukasz bardziej krwawego horroru albo takiego bardziej strasznego przede wszystkim horroru, no to musisz znaleźć zupełnie inny tytuł. Natomiast jeśli szukasz powolnego, tajemniczego horroru z motywem oczywiście kazirodczym oraz, co najważniejsze, który ma stwory i to takie fajne zrobione, takie nie tyle co realistyczne, ale są dosyć dobre te kostiumy przede wszystkim. Nie ma tutaj efektów komputerowych, to są lata 90., wiadomo. I ma ciekawą, głęboką fabułę, która stara się mieć tą tajemnicę, ale wszyscy wiemy, że to nieprawda. Więc jeśli szukasz takiego horroru, to Hemoglobina jest zdecydowanie dla ciebie horrorem, natomiast pamiętaj, że to jest horror z 97, więc na to trzeba brać uwagę i na to, że już trochę wiekowy jest, to bardzo rzadko to mówię o horrorach, ale w tym przypadku widać, że nie zestarzał się za dobrze. Natomiast jeśli szukasz jakiegoś innego horroru, to polecam ci przykładowo ten horror. To jest to horror z tej samej dekady i według mnie jest straszniejszy, więc śmiało wbijaj.